Świat, środowisko, Indonezja wstrzymała oddech. Po 3 latach obudził się wulkan. 5000 osób zostało ewakuowanych z miast i wsi leżących u podnóża góry Sinabung w rejonie Karo północnej Sumatry. Powodem jest wzmożona aktywność wulkanu, który według sejsmologów obudził się w październiku. Popiół i gaz wydobywający się z krateru i wybuchy ognistej lawy oraz ich intensywność sygnalizują, zdaniem serwisu Yahoo, zbliżającą się w Indonezji erupcję. Wulkan Sinabung obudził się po 3 latach, teraz niebezpiecznie dyszy. Władze podjęły natychmiastową decyzję o ewakuacji mieszkańców tego rolniczego kantonu. Indonezyjskie Centrum do Spraw Sejsmologii i Geologii wydało nawet specjalny komunikat, w którym kategorycznie zabrania ludziom zbliżania się do czynnego wulkanu na odległość mniejszą niż 2 mile, to jest 3,2 kilometra. Pierwsze poważne ostrzeżenie w postaci spływającej lawy, popiołów i wyrzucanych kamieni z wnętrza krateru zobaczono w powietrzu 11 listopada. Od tego dnia erupcja przybiera na sile. Jak obliczono, każdego dnia wulkan wyrzuca popiół z częstotliwością co 2 minuty, a gorąca lawa pokryła już prawie 1000 metrów zbocza. Sejsmolodzy spodziewają się, że góra lada moment może eksplodować. Leżąca w tak zwanym kręgu ognia Ring of Fire na Pacyfiku Indonezja to obszar trzęsień ziemi i wybuchów wulkanów, których w tym rejonie naliczono aż 130. Przesuwające się warstwy tektoniczne ziemi nie pozwalają Indonezyjczykom zapomnieć o niebezpieczeństwie. Dotychczas największe straty zanotowano w chwili wybuchu wulkanu Marapi w 2010 roku. Wówczas, jak pisze serwis Yahoo, zginęło ponad 350 osób. Zdaniem Our Amatic Planning Life Science mieszkańców ewakuowanego regionu teraz najbardziej martwi sprawa plonów, które najprawdopodobniej zostaną zniszczone przez lawę i popiół i mogą doprowadzić do wzrostu cen za warzywa i owoce, które są tu głównym źródłem i żywienia, i dochodu. Mójserwis.blogspot.com.